We wtorkowe popołudnie 22 czerwca do włoszczowskiego szpitala przybył z wizytą wojewoda świętokrzyski Zbigniew Koniusz. Przywiózł on świetną informację na temat prezentu, jaki otrzyma ZOS Włoszczowa. Wraz z wojewodą obecny był starosta powiatu włoszczowskiego Dariusz Czechowski, wicestarosta Łukasz Karpiński oraz dwoje pozostałych członków zarządu powiatu, czyli Małgorzata Gusta i Rafał Pacanowski. W spotkaniu udział wzięli także dyrektor szpitala Rafał Krupa wraz z dyrektorem do spraw lecznictwa lekarzem Leszkiem Orlińskim. Podczas spotkania obecni byli także radny Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego Artur Konarski, przewodniczący Rady Powiatu Zbigniew Matyśkiewicz, a także spora część załogi szpitala. Bardzo przepraszam, iż materiał ten jest tak krótki i oprócz komentarza nie zawiera on wypowiedzi obecnych na spotkaniu. Z powodu niewłaściwego przewodu dźwięk tym razem się nie nagrał. Niektórych to zmartwi, niektórych ucieszy, a z pewnością sporą część widzów rozbawi. Wojewoda świętokrzyski na ręce dyrektora Krupy przekazał okolicznościowy grawerton z podziękowaniami dla całej załogi szpitala za zaangażowanie w walkę o zdrowie i życie chorych na COVID-19. Podarował każdej z obecnych kobiet różę, a męskiej części załogi uścisnął dłoń. Jednak najciekawszym punktem wizyty było przekazanie wiadomości na temat nowego tomografu komputerowego, który ma dotrzeć w najbliższych dniach do Włoszczowy. 16-tonowy tomograf, wysoki na ponad 3 metry, o szerokości 4 metrów i długości aż 10, przywieziony zostanie z Kielc najprawdopodobniej w najbliższy czwartek lub piątek. Szpital Włoszczowski nigdy nie posiadał własnego tomografu, dotychczasowy jest własnością firmy zewnętrznej. Starosta Dariusz Czechowski wręczył bukiet kwiatów dla wojewody oraz bukiet dla załogi medycznej, wręczając go dyrektorowi Krupie, który od razu przekazał go na ręce naczelnej pielęgniarek Elżbiecie Benben.